Warmianin to jest twardy chłop, że się nie popuści się.
Cześć Wojtek, chodź. Pytania mam.
To chodź.
Jakie pytanie?
Cześć Wojtek. Wchodź.
No idź, idź.
Dawaj!
No dawaj.
Dawaj!
Idź!
Dawaj.
O! O! O!
O.
Nie dawaj!
Idź! No!
O!
Idź!
No idź.
O!
O, B.
O! O!
Idź!
Majo!
Idź, bo zimno, Beo. Major wierzy, że Krzysztof ma kancelarię adwokacką.
Nie.
Nie?
Nie.
Nie wierzysz?
Ja chcę odpowiedzieć na te pytanie.
Proszę.
Nikt nie musi wiedzieć, gdzie ja mam kancelarię.
Ale nie, nie, nie. Tu chodzi o to, czy masz kancelarię.
Mam.
Jaką masz?
Mam.
A Wojtek mówi, właśnie to było pytanie do Wojtka, czy Wojtek wierzy, że ty masz kancelarię.
A on nie musi wierzyć, czy ja mam, czy nie.
Napaliłeś, Wojtek, w piecu?
Nie.
Dlaczego? A ja wpiszę w internecie.
A ty miałeś pojechać bigos. Mieliśmy robić bigos. A kobiety
Kobiety mają gumki,
mają gumki, wkładają całe te, wkładają.
wkładają te.
No!
No.
Będę musiał <laughs> iść na balkon, papierosy zapalić. Papierosy mam. Mi zabraknie. Na pewno. Ja najczęściej palę po pół papierosa. Że coś ja mogę zrobić. Coś nie tak, jak to się mówi. Kurwa, zaczepiło się. No nic się nie stało. Teraz zapaliłem. Kurwa. Tak. Papieros, kurwa. Dbam o zdrowie. Proszę mi bramkę otworzyć. Proszę mi, ja jestem osobą obcą. Proszę bramkę mi otworzyć. Zamek i trzy klucze.
Koło telewizora.
To ja zabieram. Ja kupiłem.
Masz klucze, mnie oddać od bramki.
Od bramki?
Tak.
Tutaj nie mam.
O.
Nie.
Tak.
Tak.